No witam, właśnie no czytam ten post o tej ulicy Lipowej, no cud, cicho, cud, że nikt, matka z dzieckiem nie szła, ani nikt z waszych bliskich.
Weź tam
No jak ten samochód, no rzeczywiście tak. Miałem okazję się przejechać, przejść tam tą ulicą Lipową. Rzeczywiście to jest wielka tragedia. No i apel dla tych, żeby połączyć kurna te drogi, a nie jedzie se spych, no i chuj, że spycha, jak ani gramka piasku za nim nie widać. No i się później dziwią, że tiry, cicho, że tiry drogi blokują, że tego, że jest masakra.
Spokój.
To nie zima ma zaskoczyć drogowców, tylko drogowcy mają zaskoczyć zimę. Kurna, czy ma ktoś naprawdę zginąć, czy coś się ma naprawdę, kurde, stać poważnego? Dopiero wtedy cztery litery szanowne swoje ruszycie? Nie, kurwa, od razu macie robić, nara.